Cześć, witam Was na moim kanale. Wczoraj Plarium wypuściło filmik, w którym omówili najważniejsze zmiany w nowym patchu, w patchu 10.55, który powinien już być w tym tygodniu dostępny. Poza nowymi czempionami, poza fuzją, poza rebalansem dwóch czempionów będziemy mieć też inne zmiany i o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. No, dzisiaj pokazały się highlightsy, więc to sobie obejrzymy. Niestety dalej nie mam dostępu do serwera testowego. Support się tym zajmuje. Powiedzieli, że coś dziwnego dzieje się z moim kontem i nad tym pracują. Także na razie ani nie byłem w stanie przetestować żadnych czempionów, ani zobaczyć żadnych z tych nowych zmian już w grze. Więc mam nadzieję, że szybko to naprawią i będę mógł się pobawić serwerem testowym. A zanim jeszcze przejdziemy, to trochę prywaty. Jak już Wam mówiłem, zacząłem nową pracę wczoraj, jechałem do Katowic z Wrocławia na mój pierwszy dzień i powiem Wam, nie doceniłem Intercity, nie doceniałem PKP Intercity. Specjalnie stwierdziłem, że pojadę wcześniej pociągiem o 5 rano, żeby mieć taki bufor, jakby się pociąg miał spóźnić, to będę miał czas tutaj zapasowy i nie będę się chciał spóźnić pierwszego dnia do roboty. No i bardzo nie doceniłem Intercity. Powiem wam tak, pociąg niby startował z Wrocławia. Już na dzień dobry na dworcu przywitało mnie informacja, że pociąg jest opóźniony o 40 minut, co już było, byłem zaskoczony, no bo skoro startuje z Wrocławia, no to jak? No ale okazało się, że on startuje z Wrocławia teoretycznie, ponieważ wagony, które jadą, były doczepione do innego pociągu, który przyjeżdżał do Wrocławia. We Wrocławiu zmieniano lokomotywę. Jechał to jako nowy pociąg, więc już było opóźnienie. 40 minut, myślę sobie, dobra, jeszcze spoko, po to mam ten bufor, ale ostatecznie co? Godzina 20 spóźnienia już na starcie. No i okazało się, że ten pociąg był jakiś naprawdę przeklęty, ponieważ jechaliśmy trochę, myślę sobie, sprawdziłem sobie, jak tam mam z dojazdami, potem miałem przesiadkę w Gliwicach. Myślę sobie, jeszcze na styk zdążę, jeżeli nic się nie wydarzy. No ale się wydarzyło. Najpierw jedna pani zasłabła, więc staliśmy w Gogolinie, czekając na karetkę. No oczywiście zdrowie tutaj tej pani było najważniejsze, no ale to już oznaczało, że no nie zdążę na czas do roboty i się spóźnię. Także po tej całej akcji już ponad 2 godziny były spóźnienia.
Dojechaliśmy do następnego miasta i co? I ogłoszenie, że stoimy, będziemy stać 50 minut, ponieważ maszynista skończył swój czas pracy i czekamy na nowego. Także do Gliwic, gdzie miałem przesiadkę, dojechałem, już miałem 3 godziny 10 minut spóźnienia. Tam na szczęście szybko udało się przesiadkę załatwić i tylko 2 godziny się do roboty spóźniłem. No, zamiast na dziewiątą to byłem na 11, także takie przygody pierwszego dnia. Na szczęście szefowa super wyrozumiała, nie miała żadnego problemu z tym. Także taki niepotrzebny stres mi Intercity zafundowała pierwszego dnia. Dobra, koniec prywaty. Teraz przejdźmy do tych najważniejszych rzeczy, które będą w nowym patchu. I tak, zacznijmy od Siege. Tutaj Siege dostanie kilka zmian. To są zmiany, tak, to jest PvP, więc pewnie mniej osób jest tym zainteresowanych, ale pomówmy sobie o tym. Przede wszystkim jest coś, co oni już zapowiadali kiedyś w filmie What's Next in Raid, czyli niektóre budynki dostaną upgrade, będą nowe levele. Tak, w tym momencie mieliśmy 3 levele. I tak, Stronghold, Mana Shrine, Magic Tower i Defense Tower będą miały 3 dodatkowe poziomy. I tak, w Stronghold będziemy mogli 30 obron ustawić, w Mana Shrine 18, Magic Tower 9, 12 w Defense Tower. To również oznacza, że będą wyższe koszty upgrade'owania, napraw, ale też będziemy dostawać więcej monet, więc ma to wyrównać. Drugą dużą zmianą, która się pojawi, to będą zapowiedziane pułapki. Będzie można ustawić pułapki i tu widzimy na pierwszym, jak to na Strongholdzie te pułapki wyglądają, na szóstym 18 pułapek będzie można ustawić. Jeżeli coś się ustawi przypadkowo, to lider będzie miał w Preparation Phase opcję usunąć takie pułapki i też każda jedna pułapka będzie aktywna tylko raz. Więc za pierwszym razem, jak podchodzimy do danego miejsca, gdzie będzie pułapka, to ją aktywujemy. Jeżeli nie wygramy, to za drugim razem atakując tej pułapki już nie będzie, więc będzie łatwiej. Więc tak, nowe upgrade'y, pułapki i dwa nowe poziomy, nowe tiers, 7 i 8 będą dostępne, więc troszkę się rozciągnie, te klany się rozciągną po większej ilości tych poziomów. Oczywiście tam będą troszkę lepsze też nagrody, materiały do tworzenia reliktów między innymi tam będą do zdobycia. No więc to tyle, jeżeli chodzi o Siege. Później Dzisiaj, chyba tak, dzisiaj kończy się pierwsza faza Chaos Awakes. Do dzisiaj mieliśmy, sobie zobaczę szybko, tak, Coalition Event już się skończy, już nie można tam nabijać punktów. Od jutra startuje druga faza, gdzie będziemy mieć darmową legendę Leminisi the Goldwing. To będzie czempion za 7 dni logowania. Będziemy ją mogli odebrać. Skille tego czempiona już omówiliśmy, ponieważ tutaj Plarium przypadkowo, przy poprzednim patchu chyba to było, przypadkowo udostępnili jej skille, więc już wtedy mogliśmy sobie to zobaczyć. Robiłem na ten temat film, odsyłam Was do tego filmu, jeżeli chcecie sobie przypomnieć, jakie skille ten czempion ma, ale jutro przecież już będzie można, chyba będziemy mogli sobie zobaczyć w grze, jak to wszystko wygląda. No i tutaj jest duża zmiana, myślę, że to już są najciekawsze rzeczy. Rebalans Chimery. Otóż uznali, że Chimera nie działa tak, jak do końca tego chcieli, przynajmniej niektóre formy, i będzie rebalans. Dotyczy to będzie dwóch form. Forma barana i forma lwa. I tak, forma barana uznali, że to odbijanie obrażeń jest zbyt mocne, więc tutaj ta forma będzie miała nerf. Z drugiej strony forma lwa uznali, że ona jest zbyt słaba w stosunku do tego, co chcieli osiągnąć, więc tutaj będzie buff. No i co dokładnie się zmienia? Najpierw forma barana będzie łatwiejsza do pokonania. I tutaj zmniejszą reflect damage, tak, odbijanie obrażeń, kiedy mamy na tej głowie fear z 10, z 25 do, nie głowy, formę, z 25 do 10%, więc będzie to dużo, dużo mniej odbijania obrażeń. I jeżeli będzie mieć True Fear, to wtedy w ogóle nie będzie odbitych żadnych obrażeń, także warto mieć kogoś, kto ma True Fear i wtedy nie musimy się przejmować odbijaniem tych obrażeń. Dodatkowo, jeżeli zadziała ten debuff i Chimera, ta forma nie użyje skilla, to turn meter, który dostanie, będzie tylko o połowę mniejszy, tak? To było 50%, o 50% się zwiększał turn meter, teraz będzie to 25%, więc mniej będzie zyskiwać turn meter. Dodatkowo o połowę zmniejszy się ten pasek dual bar, tak? Mieliśmy ten dual, no i rzuca taki buff, czy to jest debuff, na jednego z naszych czempionów, no i on do tej pory to był 1%, Max HP Chimery. Teraz to będzie 0,5%, więc będzie dwa razy łatwiej to zniszczyć. Ale żeby nie było tak słodko, accuracy Rama, czy tego barana zostanie zwiększone o 100 punktów, więc tutaj będzie nam trudniej rezystować debuffy. No a teraz forma lwa. Przepraszam. Ta forma będzie nieco mocniejsza, zwiększą jej atak, więc przede wszystkim będzie mocniej atakować. Tutaj Shred Reality Skill będzie miał gwarantowany atak AoE i drugie uderzenie, Atomizing Roar, drugi atak, to będzie ignorować defense. Nie podali wartości, czyli podejrzewam, że może tutaj ignorować cały defense, więc no nie wiem, czy przypadkiem to nie będzie tak, że zamienił stryjek siekierkę na kijek i jak jedna forma będzie w tym momencie łatwiejsza do przeżycia, to druga będzie nas masakrować. Nie wiem, nie testowałem niestety tego jeszcze, ale tak to będzie wyglądać. Dodatkowo ułatwiają niektóre próby. Tak, niektóre trialsy będą zmodyfikowane, żeby łatwiej je wykonywać. To tyle, jeżeli chodzi o Chimerę i teraz mamy kilka Quality of Life Improvements. Jedna rzecz, która mnie bardzo cieszy. W tym momencie, kiedy używamy opcji Instant Upgrade, Instant Rank Up, przepraszam, nie można używać czempionów, których mamy w Vaulcie, co jest idiotycznym rozwiązaniem. Ile razy irytowało mnie, że nie miałem miejsca, albo miałem bardzo mało miejsca w moim normalnym, nie w Vaulcie, tylko tam, gdzie trzymam czempionów. I w zdecydowaną większość kurczaków miałem w Vaulcie i nie mogłem użyć Instant Rank Up do tego, żeby tych czempionów użyć. Musiałem robić to ręcznie. No idiotyczny pomysł, żeby to tak zrobić. W końcu to zmieniają i teraz będzie tam można sobie zaznaczyć w opcjach, że chcemy też używać czempionów, którzy są albo w Master Vault, albo w tym drugim. Kolejną zmianą jest nowa opcja w Faction Guardians. Nazywać się będzie Commission. Na czym to będzie polegać? Otóż, jeżeli dodamy dwóch czempionów do jakiegoś bonusu, możemy wybrać tą opcję Commission i poświęcając tą dwójkę, na stałe dostajemy ten bonus. Tych czempionów dwóch już nie będziemy mieć, ale oni nam nie blokują miejsca w Faction Guardians czy w Vaulcie. Ich tracimy, ale na stałe mamy bonus. Więc w przypadku legend pewnie nie będę tego wykorzystywał, ale w przypadku epików czy rarek, no kurczę, nigdy nie mam miejsca, szkoda mi miejsca na to, żeby uzupełnić te wszystkie bonusy i na stałe trzymać tych wszystkich czempionów.
w moim wolcie, to zajmuje mnóstwo, mnóstwo miejsca. Więc jak ja teraz mogę, ok, jednorazowo poświęcić dwóch czempionów, żeby na stałe mieć ten bonus, super opcja. Jasne, jest to pewnym kosztem, ale potem robię to raz i mogę zapomnieć i mogę mieć wszystkie bonusy dla wszystkich epików w końcu odblokowane, bo w tym momencie praktycznie nie mam ich, bo szkoda mi miejsca, więc super opcja. Ok, będziemy mieć kolejną opcję. Niektóre Advanced Questy będziemy mogli odświeżać sobie raz jednorazowo, raz dziennie będziemy mogli sobie odświeżyć. Czyli ciekawe, jakie to będą, nie napisali tutaj, ale no mam nadzieję, że to będą te questy, gdzie mamy na przykład użyć klucz na Chimerze, użyć klucz na hydrze. Jeżeli to jest akurat dzień, gdzie nie mam czasu, żeby się w tym bawić, no to mógłbym go tutaj odświeżyć, taki quest i dostać jakiś inny. Mam nadzieję, że tak będzie, że tu w przypadku tych questów będzie taka opcja. W każdym razie będzie opcja odświeżania. Spoko. Potem ułatwiają, nerfują jeden z klanowych questów. To był quest, gdzie mamy 150 tur wytrzymać na hydrze, na brutal albo wyżej. Będzie to o 1/3 mniej tur, 100 tur będzie wystarczyło wytrzymać i taki quest będzie zaznaczony. Dodają kolejną opcję taką informacyjną do wszystkich bossów klanowych. Będzie na koniec informacja, czy wynik, który zdobyliśmy, do jakiego chestu nas uprawnia, tak, jaką nagrodę tym odblokowujemy. Fajnie, gdyby jeszcze w tym momencie w Clan Bossie klasycznym dali opcję akceptowania wyniku albo odrzucania go bez tracenia klucza. To by się też jeszcze przydało. Co tutaj jeszcze ważnego mamy? Ok, kurczaki i fisty będą się stakować w tawernie. Poszerzą tutaj, zwiększą ilość graczy, którzy mogą być w Silver i w Goldzie w Tag Team Arenie. Tak, no bo tam mamy limit graczy, który na każdym poziomie może być, co sprawia, że trudniej jest awansować. Więc jeżeli będzie tam więcej miejsca, no to więcej graczy będzie mogło awansować wyżej. Jeszcze 19 czempionów dostanie poprawki, jeżeli chodzi o ich AI w PvP i PvE modach. Tutaj no, nie wymienili, jacy to będą czempioni. No dobra, to są poprawki, a teraz przejdźmy do nowych czempionów. Tutaj jeszcze mamy tak rebalance, Diamant i Androk. O tym już był osobny film. No i mamy nowych czempionów. Titus, Black Plum, Czarny Pióropusz, w każdym razie jego skille już omówiliśmy. Fuzja nowa, więc jutro to startuje. No i mamy dwóch.
Trzech, bo jeszcze mamy Epika. Dwie nowe legendy. Jeszcze ich w ogóle na nich nie patrzyłem, także zobaczmy sobie, co oni potrafią. Amok, the First Satrap. Legenda typu Magic Support Lizard Many. I tak, na A1 atakuje jednego przeciwnika. 100% szans na kradzież losowego buffu z celu. Dodatkowo mamy ile? 75, 70% z książkami na wrzucenie leecha na dwie tury. Ok, kradniesz buffu plus leech. Na A2 atakuje jednego przeciwnika. Po wyksiążkowaniu 100% szans na wrzucenie Decrease Resistance i Pain Link. 30 i 30% Decrease Speed na dwie tury. I te debuffy są chronione przeciwko bossom. Czyli boss nie będzie mógł tego usunąć. Pain Link, czyli jeżeli boss potem nas zaatakuje, to będzie mocno obrywać. Ok, ciekawa rzecz. Leczy wszystkich naszych czempionów o 5% jego max HP za każdy debuff umieszczony. Ok, czyli jeżeli wrzuci 3 debuffy, no to mamy 15% leczenia, jeżeli na jednego przeciwnika, na jednego bossa, czyli im więcej przeciwników, tym lepszy ten leczenie będzie. Decrease Speed, Pain Link, naprawdę na pewno ciekawy, Decrease Resistance, no ok, też można wykorzystać 3 tury cooldownu i A3. Block debuffs na naszych czempionów na dwie tury, leczy naszych o 15% tego czempiona max HP i o kolejne 3% za każdy debuff na nim. Czyli mamy bazowo 15%, czyli to będzie przyzwoite leczenie, plus jeszcze coś ekstra, ale to nie wszystko. Usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów, które negatywnie wpływają na staty i zastępuje ich odpowiednimi buffami, czyli usuwamy decrease attack i dostajemy increase attack i tak dalej, i tak dalej. 4 tury cooldownu. No, coraz częściej się takie efekty pojawiają. Wygląda bardzo ciekawie ten champion. Leech plus kradzież buffu, Pain Link, decrease speed i decrease resistance plus leczenie naszych czempionów. Tutaj block debuffs, jeszcze więcej leczenia plus usuwanie debuffów i zastępowanie ich buffami. No wygląda ciekawie, naprawdę ciekawie. I mamy pasyw. Zwiększa jego max HP o 10% za każdym razem, kiedy leczy się, używając skilla. Czy jeszcze o połowę może zwiększyć swoje HP, co oznacza, że heale tego czempiona będą jeszcze mocniejsze. I na koniec aura zwiększa HP we wszystkich miejscach o Wygląda naprawdę ciekawie, dobry support. Myślę, że on będzie bardzo przydatny na bossach i Faction Wars Hard. Tam naprawdę dużo leczenia potrzebujemy. Ok, i mamy kolejnego czempiona. Ozgrun the Defiler. Legenda Magic, też support i to jest Dwarf. I co ten potrafi? Atakuje jednego na A1 i mamy 75% szans na wydłużenie czasu cooldownu losowego skillu na celu o dwie tury. Zawsze fajny taki skill na A1. Dodatkowo napełnia turn meter naszych czempionów o 10% na A1. Bardzo fajny A1. Bardzo mi się podoba. Połączyć takiego czempiona z kimś, kto wrzuca ally attack, dać mu jakiś set, który daje mu szansę kontratakowania i będzie bardzo napędzał nasz team. Na A2 100% szans na usunięcie wszystkich buffów z przeciwników. Obniża turn meter przeciwników, których turn meter jest równy lub niższy 50% o 20%. Jeżeli turn meter jest wyższy niż połowa, wtedy obniża o połowę. Także nie dość, że usunie wszystkie buffy, to jeszcze bardzo mocno obniży turn meter. Jeżeli to jest arena i ruszy się jako pierwszy, wtedy no nie usunie buffów. No, okej, Stone Skin może próbować usunąć. Jeżeli nie jest chroniony. No i wtedy o połowę obniży turn meter, no bo wszyscy będą mieli bardzo wysoki. Dodatkowo 100% szans na wrzucenie stunu na jedną turę na przeciwnikach, których turn meter zredukowany jest do połowy. Ok, do połowy. Ciekawe, jak to działa. Nie mogę przetestować tego czempiona, czyli chodzi o to, że ma połowę albo mniej, czy równo połowa, no dziwnie to nazwali. No okej, ale to wygląda ciekawie. Potem A2. Ok, mamy atak, ally attack, czy dołączają wszyscy nasi czempioni. Używamy oczywiście A1. Przed atakiem wrzuca Increase Attack i Shatter, mały Shatter, to jest chyba mały, 7,5%. W każdym razie 7% Shatter na wszystkich naszych czempionów na dwie tury. Ok, czyli mamy ally attack, będziemy wszyscy mieć ignorowanie defensu. On wtedy zwiększy nasz turn meter jeszcze używając A1, będzie miał szansę rzucić skill na cooldown. Obniżamy cooldown wszystkim naszym czempionom poza nim o jedną turę, jeżeli zabijemy przeciwnika. Ok. No a jeżeli to jest dobry ally attack, no to jest szansa na to, że że zabijemy przeciwnika, więc będziemy mogli naprawdę tutaj jeszcze sobie dopomóc, skracając cooldowny. Bardzo fajny czempion też. I mamy pasywny efekt. Czempioni zadają 20% więcej obrażeń przeciwko przeciwnikom, którzy są pod wpływem stun. Efekt aktywny. Jeżeli jeden z naszych czempionów zginie, automatycznie aktywujemy Magics of Ireth, czyli jego A2, czyli będzie usuwał debuffy, buffy, przepraszam, i obniżać turn meter będzie mógł i wrzucić stun. Nie wrzuci tego skillu na cooldown, czyli będzie to dalej aktywne. Spoko, bardzo fajny pasyw. I mamy aurę, zwiększa speed na arenie o 28. Szkoda, że 28, 30 chcemy. No ale no wygląda też na bardzo solidnego czempiona. No i mamy Epika. No i to jest prawdopodobnie Epic, który będzie w fuzji. Gom Yellowhand, Epic Void, znowu Void. Czemu Void ciągle? Ech. Support Skinwalkers. I co my tutaj mamy? Na A1 atakujemy jednego przeciwnika dwa razy. Pierwsze uderzenie ma 50% szans na wrzucenie leecha na dwie tury. Drugie uderzenie ma 50% szans na wrzucenie Heal Reduction na dwie tury, więc na pewno od razu przyda się na klasycznym clan bossie, no bo mamy leech, przyda się na Aimusie, bo mamy Heal Reduction na A1. Na A2 umieszcza Increase Speed na naszych czempionach na dwie tury, dodatkowo wrzuca Continuous Heal na jedną turę i tutaj mamy trzy tury cooldownu, także też dobry skill całkiem. Na A3 atak AoE obniża turn meter przeciwnikom o 15% i mamy 75% szans na wrzucenie stun na jedną turę. I tutaj mamy trzy tury cooldownu. Szkoda, że przy tym atakuje. Aczkolwiek nie, wróć, wróć. To jest Void, więc nie ma znaczenia, nie będzie weak hitów. Więc atak, decrease turn meter, duże szanse na stun, naprawdę solidna rarka. I mamy pasyw. Za każdym razem, kiedy jeden z naszych jest zaatakowany, napełnia jego turn meter o 5%. Ok, raz, jednorazowo zwiększy czempionowi o 5% turn meter, więc jeszcze zwiększa, przyspiesza naszych. I na koniec mamy aurę, zwiększa atak we wszystkich miejscach o 25%, więc jest to całkiem solidna rarka. Także jeżeli ktoś nie jest w stanie zrobić fuzji, a tą fuzję chyba polecam z tego, co widzę po komentarzach.
Ale nie powiedziałem tego, bo sam nie miałem okazji testować, jak już wspominałem, ale jeżeli macie okazję zdobyć rark tego epika, to myślę, że warto. Wygląda całkiem solidnie. Leech, Heal Reduction, Increase Speed, Heal, Continuous Heal, do tego obniża turn meter i jeszcze szansa na stun. Naprawdę solidnie ten czempion wygląda. No dobra, to tyle z mojej strony. Dajcie znać, jak się Wam podobają te legendy i zmiany wprowadzane do gry. Mówi do Was Samael. Cześć.